Głównym punktem obrad piętnastej sesji Rady Powiatu Gostynińskiego miało być podjęcie uchwały budżetowej, jednak na wniosek zarządu powiatu wprowadzono do porządku obrad podjęcie bardzo ważnej uchwały w sprawie określenia kierunków przekształcenia samodzielnego publicznego zespołu zakładów opieki zdrowotnej w Gostyninie. Relację z obrad, a szczególnie uchwalenia budżetu powiatu na dwa tysiące dwunasty rok przedstawimy w następnym materiale. Dziś przedstawiamy punkt dotyczący przekształcenia szpitala.
Wnoszę o wprowadzenie do proponowanego dzisiejszego porządku obrad następujących punktów. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia kierunku przekształcenia Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładu Opieki Zdrowotnej w Gostyninie i proponuję ten punkt wprowadzić po punkcie interpelacje, zapytania radnych.
Radna Teresa Kiereś miała zastrzeżenia do zarządu, że wprowadza pod obrady tak ważną uchwałę bez odpowiedniego wyprzedzenia i że radni nie mają czasu na zapoznanie się z projektem uchwały.
Szanowna Rado, trochę jestem zdziwiona, że my bardzo ważny punkt mamy na ostatnią chwilę. No ani żeśmy nie mieli możliwości y, o opracowania nad tym punktem na komisjach. No teraz w przerwie piętnaście minut, to co pan starosta powiedział, na komisjach. Żeby tak ważny temat omówić, no to chyba jest trochę przesada. To jest bardzo, to jest najważniejszy punkt w tej chwili i ja rzeczywiście oczekiwałam, żeby ten punkt był, bo tak zresztą na ostatniej sesji było mówione, że my jeszcze przed przyjęciem budżetu następny rok będziemy na sesji, czy to specjalnej sesji, czy specjalnie, nie wiem, podzielonej tej sesji na dwie części, będziemy mieli możliwość obradowania nad kierunkami przekształceń w szpitalu. Ale nie wyobrażam sobie, że teraz, tak, no bez przygotowania, po prostu zasiadamy i o tak ważnej sprawie w przeciągu piętnastu minut na komisjach mamy się dogadać, mamy wszystko wiedzieć i mamy wszystkie wątpliwości sobie wyjaśnić. Uważam, że to jest bardzo, bardzo potraktowane, no, nie w porządku. Wobec, przynajmniej wobec nas radnych w takim trybie, w jakim zarząd nam to podał.
Dziękuję bardzo.
W odpowiedzi wicestarosta Andrzej Kujawski wyjaśnił, że wcześniej nie było odpowiednich materiałów i wyliczeń, a zarząd do ostatniej chwili przygotowywał ekspertyzy. Gdy już były gotowe, nie chciał zwlekać ze względu na bardzo trudną sytuację finansową szpitala.
Na poprzedniej sesji, kiedy radni domagali się zwołania nadzwyczajnej sesji, mówiłem, przedstawiałem harmonogram, że do końca roku będziemy się starać i mam nadzieję, że taką uchwałę intencyjną przyjmiemy. Jest to uchwała intencyjna. Również sygnalizowałem o tym panu Piotrowi Bombale na komisjach, że jeżeli tylko zdążymy, bo nie wszystko zależy od nas, jeżeli tylko zdążymy z opracowywaniami, to jak najszybciej Zresztą chyba z wolą radnych, którzy nas ciągle poganiali, taką uchwałę intencyjną przygotujemy. I nie jest prawdą, że dzisiaj pobieżnie to omówimy, bo zrobimy przerwę i radni będą mogli się dowiedzieć tyle, ile będą sobie życzyli. Będzie komisja połączona i radni będą mogli pytać o tyle, o ile zechcą. I tyle informacji uzyskają, ile tylko zechcą, żeby mieli pełną wiedzę i pełną świadomość, co zarząd przedstawia. Także myślę, a czekanie, czekanie, zwlekanie z tym, bo można było miesiąc odsunąć, no jest niewskazane ze względu na to, co, co w szpitalu jest, jak wygląda sytuacja ekonomiczna. Także pani radna, no to akurat ja jestem zdziwiony, że pani podnosi, że za szybko coś robimy.
I ja nie powiedziałam za szybko, panie przewodniczący, panie starosto, ale mówię, słucham.
Pani ma prawo głosować przeciw, jeżeli pani uważa, że to w jakimś trybie takim jest, który pani nie odpowiada.
Pobieżnie.
Natomiast my jako zarząd przygotowaliśmy wszelkie materiały. Będzie z firmy doradczej przedstawiciel, który radnym wszystko przedstawi. Radni będą mieli pełną wiedzę.
Dlaczego tych materiałów do domu nie dostaliśmy?
Dlatego, że te materiały ja dzisiaj rano mogłem zarządowi przedstawić, bo wcześniej nie mogłem. Mogłem czekać dalej. Gdybym miał je wcześniej, tydzień, na pewno radni by wcześniej tydzień je otrzymali.
Ogłoszono przerwę w obradach Rady. Połączone wszystkie komisje Rady udały się do pokoju zarządu, gdzie wicestarosta Andrzej Kujawski oraz prawnik z firmy Doradca Consultants Limited spółka z ograniczoną odpowiedzialnością współpracującej z zarządem powiatu w zakresie przekształcenia szpitala tłumaczyli radnym o wszelkich możliwych wariantach przekształceń, dlaczego zaproponowano radnym przyjęcie wybranych wariantów oraz jak to będzie oddziaływać na szpital i powiat. Dwugodzinne przekonywanie i prezentacje odniosły skutek.
Państwo, po dłuższej przerwie wznawiamy obrady i bardzo proszę w punkcie piątym podjęcie uchwały w sprawie określenia kierunków przekształcenia samodzielnego publicznego zespołu zakładów opieki zdrowotnej w Gostyninie. Proszę bardzo, pan wicestarosta.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, zgodnie z harmonogramem działań zarządu przedstawiamy, choć w trybie takim przyspieszonym, ale koniecznym ze względu na sytuację w szpitalu, przedstawiamy uchwałę intencyjną do przyjęcia przez Państwa odnośnie określenia kierunku przekształcenia samodzielnego publicznego zakładu Zespołu Zakładów Opieki Zdrowotnej w Gostyninie. Otóż po całej analizie wszystkich możliwych form dalszego funkcjonowania szpitala, ustawy, nowej ustawy o lecznictwie, która weszła w lipcu tego roku, oddziaływania długu szpitala na powiat i zagrożeń, jakie dla tego powiatu występują, przeanalizowaliśmy wszystkie możliwe sposoby przekształcenia szpitala i tak, by nie pogrążyć powiatu i finansów powiatu. Po przeanalizowaniu tych wszystkich koncepcji wybraliśmy jeden najważniejszy, który daje gwarant, daje możliwości funkcjonowania szpitala bez zadłużania się oraz tak rozłożenie długu, by powiat sobie z tym poradził. Proponujemy wariant, w którym pozyskujemy nowego partnera, który przejmie część zadłużenia. I przedstawiamy Państwu wariant z operatorem, gdzie wszedłby operator zewnętrzny, przejął sporą część zadłużenia i cesją, cesją przejął kontrakt i prowadził dalej szpital. Czyli byłaby to dzierżawa określonej, określonej działalności szpitala, nie cała. Zostałby szpital S P Z Z w mniejszej formule, który by miał, który przejąłby resztę zobowiązań. Występujemy również o pożyczkę oszczędnościową do budżetu państwa po to, żeby wskaźniki po przejęciu zadłużenia nie doprowadziły do niemożności uchwalenia budżetu. Jest to taki wariant bardzo skomplikowany, ale jedyny, jak Państwo na komisjach zobaczyli, jedyny możliwy, który może uratować i ten szpital, i powiat. W uchwale zaproponowaliśmy również drugi wariant bez operatora, czyli część operatora przejęłaby powołana spółka przez powiat. W przypadku, gdyby taki operator się nie znalazł. Nie można by takiego operatora pozyskać i musielibyśmy przyjmować działania dalsze sami. Jest to wariant już dużo, dużo mniej korzystny, ale innego po prostu nie ma.
Przegłosowane zostały zaproponowane przez zarząd kierunki przekształcenia szpitala przy jednym głosie sprzeciwu Krzysztofa Gizińskiego. Rada przyjęła wersję dającą możliwość prowadzenia szpitala przez operatora zewnętrznego. W artykule przedstawiamy przyjętą uchwałę z załącznikiem oraz uzasadnieniem.
Jest za przyjęciem uchwały. Proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, sześć, piętnaście osób za. Kto jest przeciwny? Jedna osoba jest przeciw. Kto się wstrzymał? Nie widzę.
Jak poinformował nasz portal wicestarosta, uchwała zostanie przekazana do zaopiniowania związkom zawodowym w szpitalu oraz odpowiednim instytucjom.
Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat za usuwanie.